Chwasty.
Czas się nażreć.
Luszynie Cramp!
Chuj ci w dupę, nygusie!
Widzisz, Tony?
Te płatki śniadaniowe to idealny nawóz dla mojego nowego przyjaciela. Adoptowałem go.
Miejmy nadzieję, że kęsy natury smakują homarowcowi.
Homarowiec? Tak to się nazywa.
Tak, jedna z licznych roślin, które rosną.
Bardzo wygodne.
To dlatego, że to roślina. Wiesz, że mieszkańcy Mydlina nie lubią.
Roślinobójca!
Widzisz?
Tak.
Rasizm.
Niestety.
E, ze względu na brak centralnego ośrodka nerwowego ta roślina nigdy nie okaże nam wdzięczności, ale i tak jej pomożemy.
Wiem, gdzie można znaleźć więcej nasion.
Świetnie! Okaże nam wdzięczność po prostu roz...
Wszędzie! Ile trzeba czasu, żeby wyrosły?
O ile będzie trochę słońca? Niewiele.
Zdychaj, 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 kurwa.
Co ty robisz?
To gówno rozpleniło młode.
Ej! Na moim trawniku też!
I na moim to homarowiec!
Zdychaj, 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 zdychaj.
No cały trawnik nam tym pozarastał.
Nie poddam się bez walki, zdychaj o kurwa.
Bagno jeden, Wayne zero.
Znowu mnie ruchała. Znowu mnie ruchała.